Często pytacie o skuteczność okularów Biohac. Zobaczcie, jakie wyniki osiągają w teście spektrometrem. Tak wygląda wzorcowe spektrum światła przy tych mocnych lampach, które potrzebne mi są do nagrywania. Zobaczcie, jak wygląda przy okularach Biohac DayGuard. Szkła na dzień eliminują 40% niebieskiego światła, w tym oczywiście blokują promienie UV, UVA, UVB. Zobaczmy teraz, jak blokują z pomarańczowymi szkłami CoralGuard. Jak możecie zobaczyć, całe spektrum niebieskiego światła zostało odcięte. Weźmy teraz do testu okulary, a właściwie nakładkę RedGuard. Te czerwone okulary blokują jeszcze spektrum światła zielonego. Zastanawiasz się, które wybrać? Do poprawy snu optymalne będą okulary z pomarańczowym filtrem. Przyjemnie się w nich ogląda filmy i pracuje, no może poza pracą grafików, gdzie ważne jest odwzorowanie kolorów. Do ochrony wzroku przy komputerze najlepiej sprawdzą się te okulary, które miałem na początku, okulary DayGuard. Można je bez obaw nosić cały dzień. Dzięki nim twoje oczy będą znacznie mniej zmęczone. Wariant RedGuard, czyli te czerwone nakładki, jest już najbardziej intensywny, więc go polecam prawdziwym biohackerom i osobom mającym poważniejsze problemy ze snem. Takie nakładki najlepiej założyć 30 minut do godziny przed samym pójściem spać, zamiast nakładek pomarańczowych. Oprócz moich pomiarów okulary Biohac zostały zbadane w laboratorium, a wyniki z tych pomiarów są do zobaczenia na stronie biohac.pl/atesty.